Ty już jest spad. Ale coś pięknego.
Gdzieś strzeliłam.
Ale fajnie mają.
Będziesz grzeczny? Na pewno? No.
A możemy niespodziankę?
Niespodziankę później to musisz zasłużyć na nią. Wspaniałe miejsce dla wszystkich karawaningowców, dlatego że jest i woda, z której można skorzystać, czysta, czysta woda górska. Można sobie napełnić zbiorniki z wodą w kamperze. Przepiękne, po prostu przepiękne widoki. I od razu mówię, że żadne zdjęcie nie jest w stanie oddać piękna tego miejsca. Może, może mi się to uda zrobić przy pomocy drona. Zjeżdża się dosłownie z głównej drogi, o tutaj taką malutką serpentynką. Jedzie się tutaj, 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 tutaj i zjeżdża tu w miejsce, gdzie my teraz stoimy. No, niby piszą, że chyba od siódmej do dwudziestej pierwszej jest trasa transfogarska otwarta, ale z tego, co słyszałem wcześniej z różnych źródeł, czytając, chyba by się nic nie stało, gdyby tutaj ktoś zechciał sobie przenocować. Coś pięknego. No bo nie, kiedyś miałem taką ochotę, ale jeszcze dużo przed nami, więc my nie zostaniemy.
Yy, napisałam jej, że Tomek mówi, że Dalmacja Południowa to najpiękniejsza część Chorwacji.
No. Tak, więc jeśli na południe, czyli Riviera Makarska, to gdzie nie trafi, to będzie pięknie. No tam są góry dynarskie, więc nie ma się co obawiać.
Im dalej na południe,
Tym piękniej, tak jej napisz.
Tutaj jest sam szczyt i tu wszyscy stają, tylko że niestety Transfogarską spowiła mgła.
Tamtędy się idzie.
Aleks, poczekaj.
Tata, żebyś się nie poślizgnął.
No, trzeba uważać faktycznie, na, na, po skałkach chodzić.
Aleks, patrz, tu jest most dla mrówek. Patrz. O.
Słuchaj, ja muszę buty przebrać, bo jak te mi przemokną, to będzie masakra.
To jest parking, gdzie można stanąć.
Ale nie denerwuj się.
Ile zapłaciliśmy? cztery euro, tak? Tu można wszystko sobie na spokojnie poprzeglądać. Na całą godzinę, na całą, na cały dzień generalnie.
Ale może być Alex potem przyjechać.
Ten parking.
Mama?
Widzicie jaki tunel?
No, super!
Transfogarski tunel. Coś pięknego wodospad.
Nie.
No tu!
To jest ten, co szliśmy i się tak ciągnął.
Przyglądnijcie się.
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold.
A po co niektórzy muszą jeść?
Dreams all fail and the ones we hail are the worst of all, and the bloods run stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come.
Tu jest ten potoczek, cały czas spływa w dół.
When you feel my heat, look into my
Wiesz?
O, teraz biegniemy na górę.
eyes. It's where my demons hide, it's where my demons hide.
O!
Don't get too close, it's dark inside. It's where my demons hide, it's where my demons hide.
Widziałaś jak piękne?
Curtains call, it's the last of all. When the lights fade out, all the sinners crawl. So they dug your grave, and the masquerade will come calling out at the mess you've made. Don't wanna let you down, but I am hellbound. Though this is all for you, don't wanna hide the truth. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide, it's where my demons hide.
Wszystko padło. Wszystko.
Don't get too close, it's dark inside. It's where my demons
Zostaliśmy sami na placu boju. Wszyscy śpią.
Męczący, piękny, ale męczący dzień, niestety. Musieliśmy się zatrzymać, ponieważ słychać taki metaliczny dźwięk i jak dotknę z obydwu stron felgi, to parzą. Auto dość mocno dostało po zaworach. To grozi w zasadzie nawet wystrzałem opony w takich skrajnych przypadkach. No i poczekamy, aż hamulce ostygną, pojedziemy dalej. Może się unormuje, jak nie, to będziemy wtedy myśleć co i jak. No, ale Rumunia ma jedną z największych populacji niedźwiedzi. Aśmy widzieli właśnie po drodze takie trochę rozparcelowane kosze. Także za ciekawie może nie być. To jest raczej postój awaryjny. Nie dla przyjemności. Potoczek płynie. No nic. Zobaczymy. Może się uda. Dobrze, przynajmniej niektórzy nie, nie mają problemów.
Niedźwiedź! Prawdziwy niedźwiedź tu! Patrz, o tu!
Niedźwiedź!
Patrz tu, niedźwiedź!
Niedźwiedź, tu patrz, niedźwiedź!
Ja cię, jakie fajne!
Dajcie mi też coś zobaczyć.
Liwia taka jest, że się fycha. Ale te najmniejsze są takie słodziutkie.
Takie bliskie spotkanie. Nie masz jedzenia więcej? Takie mamy bliskie spotkanie z niedźwiedziem i małymi niedźwiedziątkami. <laughs> Piękne misiaki. Idę, idę, bo niebezpiecznie się robi. Cofnij się.
Nie mam, chlebuś mam.
Daj mama, ja chcę mu rzucić.
Czekaj.
Chleb, chleb mama mu musi dać.
Mały niedźwiadek, patrz!
Czekaj, chlebusia mu dam.
Rzuć, rzuć.
Zjadł?
Więcej daj, więcej mu daj.
Dam mu jeszcze.
Daj mu jeszcze, daj mu jeszcze.
Jaki fajny.
Patrz, cała rodzinka, jakie fajne.
Dobra, i czekaj, jeszcze zdjęcie chciałam zrobić. Pokaż się widział. On już najedzony jest, widzę. Alex!
Piękny zwierz. Ale te małe są fajne.
No.
Pokaż je, ja ich nie widziałam.
Fajne malusie tam są.
Asiek tak, no tak, o, o. Wiesz, jak przebudzał się, sobie myśli, śni dalej, kurde, czy, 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 czy faktycznie niedźwiedź? <laughs> Asiu, kiedy zobaczyłeś niedźwiedzia?
Mój kochany. Jak się obudziłeś?
Podobał ci, a czy, czy śnisz dalej, co?
On się zastanawia, czy to prawda. I jakiś groźny chyba.
Ej, popatrz się, mamy jeszcze chleb?
Mamy.
Dawaj.
Żeby nie musiał przybiegać.
No jak łapą chciał złapać, widziałyście to?
No widziałem, widziałem jeszcze.
No?
O! Brawo!
Złapał od razu?
No.
Dobry jest.
Tyle czy jeszcze?
Daj mu jeszcze coś, kupimy.
Wszystkie mu daj.
No to mu dam, mogę mu cały dać. <clears throat> Tak już jest końcówka. Jedź, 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 poskoczy.
Ja tutaj siedziałam cały czas.
No myślę, że nie będzie.
Ej, ten jest potężny.
O.
Ma, ja mu mam rzucić, czy ty? Ty mu rzuć.
Zaraz skoczy na to auto.
Jest bliżej, daj Przemek.
Nie, teraz ja mu tu dam. Nie będziesz z ręki dawał mu.
Nie bój się, nie dam z ręki, no. Piękny niedźwiedź. Ale dobry jest. Masz, masz.
Daj tu, Max.
Widać go?
Widać.
Mama, zostaw to na następnego, bo może jeszcze być następny.
Ale ma łapy.
Jeszcze mamy dwie kromeczki, to nie wiem, czy mam trzymać na jeszcze jednego, czy nie.
Duży, duży jest. Nie.
No to masz.
Nie no, zostawmy na następny.
Potężne łapy ma.
Ciekawe, jak stąd wyjedziemy.
Nagrywasz? Mhm. <laughs> Potężne łapy. Hop, złapiesz?
No myślę...
Ale ma zęby, widziałeś? Cześć, Misiu. Z tamtej strony co jest?
O, hello, hello, behind you.
Co oni?
Cześć!
O tutaj przy tym, przy tym, przy tym.
Policja.
Tak.
Przyszedł do nas pan, który się opiekuje tutaj tą tamą i powiedział, żeby nie latać, ale nie dlatego, że nie wolno, takich słów nie usłyszałem, tylko dlatego, że wczoraj ktoś właśnie o tam, tamtej części tego pasma górskiego ktoś stracił drona za dwa tysiące euro. Także myślałem, że przyszedł po to, żeby nas ukarać, bo nie wszędzie można latać. Ale spotkałem się z miłym zaskoczeniem. Życzył wszystkiego dobrego, szczęśliwej podróży. Bardzo sympatyczny człowiek. Dobra, wyjeżdżamy z tego tunelu na tamie. Następny tunel. cztery dwadzieścia. My mamy trzy dwadzieścia, czyli metr mamy. Proszę ja ciebie. Więcej. Mówił o niedźwiedziach, żeby nie wychodzić. Do nich, że są niebezpieczne. Że owszem, chcą, żeby im dać jeść. A i ma małe, bo to wygląda na niedźwiedzicę, tak szczerze mówiąc. Jedziemy. Tamten jest duży niedźwiedź.
Posuń się trochę.
Samiec.
Jeszcze na pół dupku jednym siedź.
Tak, jak mi w okno wskoczy, to sobie ją zrobię.
Ja cię obronię.
O.
Chodź, nie widzi tego.
Puść.
Jedziemy, jedziemy. W auto.
Ja idę po tamte.
Teraz będziemy prawdopodobnie. Proszę bardzo, jak słoneczko świeci.
Fajnie tak zero wiem.
No, popatrz. Oj, jak pięknie. I tu znowu osuwiska kamienne. Niedobrze, niedobrze. Ale przepaść, ale przepaść. Tak, i przemyłem, bo patrz jak asfalt paruje.